Dziękuję. A masz jeszcze raz, taki jestem dobry.
Kurwa, chuj w to. Tego nie mam.
Znaję łaskę pana.
Where are you guys?
A2.
Zaznaczę jakoś od razu.
Tutaj są chłopy.
Czołg.
Co? Zgniecenie! Kurwa, rozwalili ten i mnie zabiło to ten zbiornik.
No.
No nie, no.
Zgniotło cię.
Ja pierdzielę. Przecież byłem w pojeździe, suko. To powinno przetrwać tsunami.
Alpha 2 has been lost. Our forces are moving to attack Alpha 1. US forces control Alpha sector.
To się rozjebał.
Pierdalaj, lis. Dobra, A2, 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 dropić się, dropić się. No spuszczajcie się.
Status report. Early operation not We're holding objectives.
Tam się spuszczę.
Bardzo chętnie. No spierdzielaj.
Nie wiem, dostaję skądś, nie wiem skąd.
Dobra, to E1 mogą sobie tam trzymać.
Z A2 gdzieś dostaję, ale skąd?
No, na A2 możesz dostawać. No, wal tą, kurwa, poduszkowiec. Dobrze, jeszcze raz. I pięknie. Spadaj. Zgniotę cię, zgniotę cię, kurwa, zgniotę cię.
Czołg.
Dobra.
Our enemy has been pushed back on all fronts. Assistance available. Call in for the drop. Enemy has secured Delta sector.
Ten czołg Żaku nawalaj.
Our forces are assaulting Alpha 2.
Który? Gdzie jest?
A1.
Ale widzę, widzę, widzę. Aha. No wiesz, to zależy bardziej od moich przyjaciół. O, to dobra, rozwalony.
Nice.
Asysta. O, kondor. Bij tego kondora.
Pilota zajebałem.
Yes! O kurde! <laughs> Uwaga.
<laughs>
Pięknie.
Jet.
Patrz swojego jeta, bracie.
<laughs>
Alpha 2 under friendly control.
A, chujowo tam.
We control Alpha sector.
Potrzebny. Ten jet sy lata dookoła, nic nie robi. Może ma...
Nie, on próbuje mnie namierzyć, ale coś mi się nie udaje.
A, okej. O, kolejny czołg widzę.
Aha.
O kurde, ile osób.
No nie. Chłop ma... O, dobra, już nie ma ochrony. Dobra, rozwalony czołg.
Nice.
Spadaj lis, spadaj lis, spadaj lis. Dobrze ci tak. Jet mnie próbował strzelać. Niski przelot robimy. Jak w Call of Duty Killstreak. No i bije mnie ten śmieć w tym jecie.
<laughs> Co za debil.
Weź tego jeta bij, jak będzie tutaj leciał.
Ty. Zacząłem strzelać w chłopa i on strzelił w minę pod sobą i dostałem fraga.
O, jet do ciebie strzela. <laughs> O, czołgi. Dzień dobry. Oła!
Gdzie?
W tej, pomiędzy tymi dwoma górami lodowymi z E1 droga.
Widzę.
White Cat. Oznaczone.
3-5 dostał?
Cofaj się, kurwa.
To jest Bolt. Kurwa, ale lagi mam. A nie, to Wildcat. Strzelaj w niego, strzelaj w niego, no.
<laughs> To nie lag, to Wildcat.
No strzelaj, no dobrze. Pięknie. Jest.
Nie patrz.
Rozwalony. Dobra, wracamy na 1.
Głupiec.
Gdzie kontrolujemy strefę. No nie, mam 160 pingu z jakiegoś powodu.
Ciekawe. Żaku na górze kampi sobie jakiś Wildcat.
Ale min rozłożony.
Przydałoby się go ściągnąć.
Weź wich.
Dobra. Ty, 600 pingu nagle. Coś się dzieje.
Coś tak.
Ty, naprawdę, o co chodzi? Dlaczego mi tak ping skacze?
Żaku. Wildcat na górze.
Co? Dobra.
Kampi. Dawaj go, bo on ma unlimited range tam.
No. A, widzę. Nawalę go, nawalę go. Tylko że ten jet mnie bije też.
Jet ci tam nic nie zrobi.
O, chłopy go biją. Chłop podleciał do niego z cekami. Rozwalony. <laughs> Ale pięknie.
<laughs> Nice.
Wysiadł z mojego helikoptera i go napierdziela. Elegancko, ogarnięty team. Chyba pierwszy raz od, nie wiem, 5 gier. Od zawsze.
Objective Charlie 2 has been taken
O, kolejny chłop przede mną tutaj. Chłop z iceberga spada. Rozwalił się, ale głup,
Alpha 2.
jaki idiota.
They hold more sectors than us. We must alter our strategy.
No, jet mnie bije. Prawie mnie wywalił i prawie się zabiłem.
<laughs>
No, normalnie wleciał we mnie i prawie uderzyłem o ten. Dobra, ja muszę wrócić. To jest nieporozumienie.
No skąd on tu? Jezu, pilnujcie tam na prawo, a nie kurwa dajcie im wchodzić, no.
O. Rosocha.
Do kogo mówisz?
Tych niebieskich, kurwa, siedzą, a mnie zabijają, jak są na końcu, no. Pane boty, no.
O, znowu kolejny pierdolnął zbiornik. Jak w Ohio prawie.
<laughs>
Bravo sector secured.
O. I sobie przejmujemy cel na siedząco.
More sectors than
Ktoś do mnie strzela.
Houston. No. Dobra, mam. No.
Cyk, cel przejęty. O, mordo, strzelaj tam do niego.
Ja pierdolę jeszcze Sunday z tymi pięcioma granatami, no.
We are about to attack Charlie 1.
Dobra.
No i chuj, no.
O, C nam poprzejmowali.
Lindziuch, nie denerwuj się.
Nie ma co się denerwować. Wyklepiemy. A jak nie, to z mojego przełożymy.
W tej górze wszyscy, kurwa, muszą.
Au.
Bravo sector has been secured by hostiles.
Ktoś na górę, na Charlie podlać.
Strzelać w nich, strzelać.
A! Kurwa! <laughs> No i chuj.
Na górę, na co?
No tu, tutaj, to, no, tu i chuj jest.